On, pisarz i publicysta Gazety Wyborczej, podobnie jak Donald Tusk, uważający, że polskość to nienormalność i tworzący m.in. takie pogardliwe wierszyki jak ten. Polaczek Stasiek na polskiej wsi mieszka, koszulę w zębach ma ten koleżka, uczy się pilnie przez całe ranki ze swej polackiej pierwszej czytanki. Ona, wybitna aktorka, wychowana jednak w całkowitym oderwaniu od polskości i w religii, która nie tylko z naszym krajem, ale i z kulturą europejską nie ma nic wspólnego. On, Mariusz Szczygieł, zaprosił ją, Maję Ostaszewską, do swojego programu w nielegalnej TVP, a ona dała tam taki pokaz odklejenia od rzeczywistości, że nawet ten odlot, na który kilka dni temu zdecydował się inny aktor, Antoni Pawlicki, blednie przy tym w zupełności. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witając Państwa jak zwykle najserdeczniej proszę o subskrybowanie kanału, wokół którego budujemy tutaj wspólnotę polskich patriotów, wspólnotę biało-czerwonych serc. Patriotą polskim jest każdy, kto uważa, że polskość to normalność, kto z naszej narodowej kultury czerpie swoją tożsamość i czerpie dumę ze wspaniałej polskiej historii. Jakże niewiele trzeba, by być polskim patriotą, a jednocześnie jak bardzo dla wielu jest to nieosiągalne. Budujmy zatem wspólnotę ludzi, dla których polskość to ważna wartość, którą z dumą przejęliśmy po naszych przodkach i którą powinniśmy ubogacić naszym życiem oraz przekazać kolejnym pokoleniom, ale przede wszystkim w imię której powinniśmy obronić suwerenność i niepodległość naszej ojczyzny oraz tę tożsamość kulturową, która stanowi o tym, kim jesteśmy. Aktorzy lubią wypowiadać się na każdy temat, chociaż nie zawsze mają coś sensownego do powiedzenia. Bardzo często zdarza się, że wielkie jandy, pomniejsze kurdej szatany i różnego rodzaju świętej bądź niesławnej pamięci sztury, zabierając głos poza scenariuszem, plotą bezmierne głupoty. I nie inaczej stało się w przypadku Mai Ostaszewskiej, która zresztą jest kobietą memem, bo ona jest przecież nie tylko aktorką wybitną, przyznajmy, rola w filmie Katyń czy rola w filmie Jack Strong to takie kreacje, które niewątpliwie przeszły do historii polskiego kina, do najnowszej historii polskiego kina. No ale pani Maja Ostaszewska zagrała również w filmie Zielona Granica Agnieszki Holland. Zagrała tam nie dlatego, że zostało jej to zaproponowane za pieniądze. Pewnie wzięła jakieś honorarium, tego nie wiem, ale ona to zrobiła z najgłębszego przekonania, ponieważ od 2021 roku Maja Ostaszewska uczestniczy w wielkim, obrzydliwym ataku na obrońców polskiej granicy. Posuwała się nawet do stwierdzeń, że cały ten hybrydowy atak, który miał miejsce od strony białoruskiej, a zorganizowany został przez reżimy Łukaszenki i Putina, to jest kłamstwo reżimowej TVP, tej oczywiście z czasów, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Dlatego też Maja Ostaszewska, jeżdżąca na granicę, wspomagająca organizacje, które nielegalnie trudnią się przemytem ludzi przez tę granicę. Taka właśnie aktorka Maja Ostaszewska, jednocześnie aktywistka społeczna, jak ją przedstawił Mariusz Szczygieł w swoim programie w telewizji polskiej, tej nielegalnie przejętej przez silnych ludzi Tuska i Sienkiewicza, Maja Ostaszewska pozwoliła sobie na kilka bardzo ostrych słów pod adresem rządu Donalda Tuska. No ale zdziwiłby się ten, kto by myślał, że ona poszła po rozum do głowy i uznała, że bezpieczeństwo Polaków w Polsce, że bezpieczeństwo naszego kraju i obrona naszej granicy to jest święty obowiązek, nie tylko prawo, ale obowiązek każdego z nas. Ależ skąd? Maja Ostaszewska odleciała już kompletnie. Ja przypomnę tylko na marginesie zupełnie, że jest to osoba, która została wychowana w rodzinie buddyjskiej od najmłodszych lat. Jej rodzice, artyści o artystowskich duszach, przenieśli się nawet do pewnej osady, która została założona tylko po to, żeby tam żyli polscy buddyści, a więc ludzie zupełnie oderwani od naszej kultury. Maja Ostaszewska nigdy nie została ochrzczona, zawsze wszystkim, co polskie, gardziła. I dzisiaj nie jest inaczej. Obrona polskiej granicy to dla niej zbrodnia przeciwko ludzkości. I na kanwie takich właśnie przekonań pozwoliła sobie na bardzo ostry atak na Donalda Tuska. Stwierdziła, że premier Donald Tusk przyjmuje narrację skrajnej prawicy, a największym wstydem dla Polski jest to, że my dzisiaj dokonujemy tak zwanych pushbacków, czyli po prostu wypychamy za naszą granicę tych, którzy ją nielegalnie, często siłą i narażając zdrowie i życie obrońców tej granicy, zarówno żołnierzy, jak i funkcjonariuszy Straży Granicznej, przekroczyli. Jednocześnie Maja Ostaszewska nie dostrzega, że Niemcy, ci cywilizowani, tacy wspaniali, stawiani na piedestale, jako lepsi od nas, robią dokładnie to samo. Podrzucają nam tutaj do Polski hordy nielegalnych migrantów. Ostaszewska skrytykowała rząd Donalda Tuska w bardzo, bardzo jednoznacznych i ostrych słowach. Ale proszę Państwa, podkreślmy, że zrobiła to dokładnie w tym samym tonie, w jakim uczynił to kilkanaście dni temu aktor Antoni Pawlicki.
Ja wtedy zrobiłem o tym film, a wielu z Państwa w komentarzach pisało: o, nawraca się na polskość, wreszcie przechodzi na właściwą stronę, brawo panie Antoni. No drodzy Państwo, nie. Aktorzy nie są zdolni do żadnej refleksji, a są owładnięci, szczególnie ci aktorzy mainstreamu, tych głównych mediów, tych największych produkcji filmowych. Większość z nich albo się nie wypowiada wcale po stronie żadnych wartości, albo jeżeli już, to przeciwko państwu polskiemu i przeciwko polskiej racji stanu. Pawlicki nie zrobił niczego innego. On też uważał, że trudno mu patrzeć, powiedział, że trudno mu patrzeć w lustro, kiedy się goli, ponieważ on poparł rząd Tuska, a ten rząd nie przyjmuje migrantów. No coś strasznego. Jak to w ogóle jest możliwe? Pawlicki nie jest w stanie się z tym pogodzić. No niestety 90% komentarzy pod tamtym moim filmem biło brawo Antoniemu Pawlickiemu, bo skrytykował rząd. Ale jeszcze pomyślmy, dlaczego go skrytykował. To dokładnie tak, jak Lew Trocki w Związku Sowieckim krytykował Stalina. No za to właśnie, że Stalin prowadzi zbyt miękką politykę, a Trocki chciał jeszcze bardziej, jeszcze bardziej dokręcać śrubę na lewo. I dokładnie tak samo chcą ci artyści, ci aktorzy, którzy dzisiaj krytykują rząd Tuska. No nie za to, że ten rząd nieskutecznie broni polskiej granicy, na przykład od zachodu, tylko za to, że nie otwiera całkowicie granic i nie wpuszcza tutaj wszystkich, którzy by chcieli do Polski przyjść, a kim są, sprawdzi się później, parafrazując panią poseł Hartwich, która taki tweet słynny popełniła, pamiętają Państwo, sprzed kilku lat. A więc artyści poza scenariuszem niestety mają skłonność do plecenia bezmiernych głupot. I warto pamiętać, że jeżeli nawet krytykują rząd Tuska, to z całkiem innych pozycji niż my, konserwatyści. Oni to robią z pozycji lewackich. Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się pięknie. Proszę o komentarze, co sądzicie o słowach Mai Ostaszewskiej i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.